A dzień dobry. No musiałem wyjść, zabierać rzeczy. Znów zaczyna deszcz padać. A właśnie chcę powiedzieć wam. A, siądę sobie na tym. Mam takie specjalne tutaj. O, na tym. O. No była dzisiaj siostra. Też obiad. Okulary. Dom Pedro. A właśnie. Pokazuję wam dzisiaj pogodę. Niedziela. Chociaż na podwórko wyszedłem. No, ziemniaki się gotują na obiad. O, fajnie wyglądam w tych okularach. No pasują. Mam jeszcze inne. A mam jeszcze inne takie na słońce. No 3 pary. O, jest piłeczka. To piłeczkę ala synka swojego dam. Czeka tam. A jak nie to moja żona kupi piłeczkę. O garnitur będę musiał wziąć. Tylko w garniturze nie będę jechał. No i pierścionek. Zaręczyny chyba będą od razu. Już wtedy jakby zaręczyny, to już nie będę mógł zdradzać. Ja tak nie zdradzam.
Będę miał jedną kobietę jedyną, która będzie dbać o mnie. Ja będę dbał też o synka. W piłkę będziemy grać. Tylko o list trzeba będzie do adwokata iść, napisać do sądu, że jak w Holandii będę mieszkał, to w Holandii będę chodził na terapię. Zobaczymy, jak to będzie. A sami widzicie, jak to jest. Paulinki dziecko jak bardzo jest zadowolony. Napisała do mnie, że oszalał on już. Zobaczył ten film, że oszalał. Będę uczył go pływać. Ponton trzeba będzie też. To mam ja też. Tam będę nagrywał filmy, tam będę zarabiał. Tam też bank jest. Ale ogółem, a z Krzyśkiem rozmawiałem, to ogółem tutaj będę zameldowany na stałe. Bo ogółem jestem Polakiem. A tam zamelduję się też. Jak zamelduję, jak będzie moja żona, to będziemy razem jeździć do pracy. Ja będę tam, o, będę szefem. <laughs> No, pracowników wszystkich pozdrawiam. A, szefem. Nie. To zobaczymy, jak to będzie. Jak będzie moja żona, wspaniała dama, będzie dama moja, będzie dama majorowa.
To będziesz żołnierką, a ja mam, będę musiał poszukać, mam mundur cały polski jeszcze z Lublina. Wszystkich Holendrów pozdrawiam. No w tamtą stronę nie było mnie. Jesteśmy w Unii. Bez paszportu można tam się wybierać. No kiedyś byłem na Wilnie, w Grodnie byłem, a w tamtą stronę to mnie nie było. Kochana moja Paulinka, no samo zadowolona jest. Już nie może się doczekać. Będziemy sobie kolację robić. A to Krzysiek będzie, to po prostu będzie razem jeździł do pracy. Poznają Krzyśka Kononowicza, który startował na prezydenta Białegostoku. A tabletki weźmie, jakąś pielęgniarkę trzeba. No widzicie, jaka pogoda jest. I tak to właśnie wam chcę powiedzieć. Ja bardzo zadowolony jestem. Wreszcie, jak to się mówi, przyszedł wiek, że poukładać w życiu swoje po prostu błędy, żeby do pewnych rzeczy nie wracać, zmienić swoje życie na lepsze, nie na gorsze. O, taka pogoda. Widzicie? No na razie trzymajcie się. Widzicie, jaka pogoda u nas.